Cześć. Dzisiaj sprawdzimy, jak wypada w miningu, czyli w kopaniu ETH karta Zotac 3080 Trinity. Takie to mam ustawienia. Takie to mam OC. Odnośnie pamięci to próbowałem 1500, bezproblemowo to idzie, nie wywala żadnych błędów. Ale tak na dłuższą metę tak pomyślałem, że może jednak trochę mniej ustawię i będzie bardziej bezproblemowo do tej pamięci. Szczególnie, że ona jest bardzo gorąca. Chociaż w tym modelu Zotac akurat najgorzej nie wypada. No i zaraz zobaczymy. LHR jest ustawiona na poziomie 74%. No i jak widzimy, to pokazuje 74 na starcie. Zobaczymy, co pokaże, powiedzmy, za tych 5 minut. Patrzymy, jak to wypada po tych 5 minutach. Jak widzimy, średnio to tak wypada 75. Między 74 a 76. Przy takim OC się wydaje, że dobry wynik. Można i więcej. Próbowałem, to mi wychodziło chyba z 77, 77,5, coś takiego. Ale nie chcę męczyć kartę. Myślę, że taki wynik i zostanie jak na razie. Przy stosunkowo niedużym poboru mocy. 215, 220 parę. No niech będzie 220, 225, niech będzie nawet średnio. Mi się wydaje, że nie jest to tak jakiś zły wynik. Sporo to nie jest. Jeszcze można spojrzeć na temperatury. Jak widzimy, 42 na 82, 42 na 88, 42 na 84, 42 na 84. Nie są złe. Na dłuższą metę mi się wydaje, że z kartą nic nie będzie się działo. Dobra. Na tym to chyba będzie wszystko. Do zobaczycha.